Jedne dzieci marzą o zawodzie lekarza czy policjanta, inne pragną zostać gwiazdą sceny albo ekranu. W tym drugim przypadku, o ile się z nich nie wyrośnie, same chęci poparte talentem oraz ciężką pracą mogą jednak nie wystarczyć. Przydaje się jeszcze trochę szczęścia i… no właśnie, co? Przy okazji jego pobytu w Legionowie zapytaliśmy o to Michała Szczygła. Po pięciu latach na estradzie zdobył już sporo doświadczenia, ale wciąż dobrze pamięta, jak to jest zaczynać przygodę ze śpiewaniem. Czyniąc to w świecie oplecionym wirtualną siecią i na wyciągnięcie ręki, a właściwie dosłownie w rękach, mając urządzenia pozwalające młodym, nieznanym wykonawcom zadbać o autopromocję.
Na pewno jest łatwiej niż lata temu po prostu się pokazać, przez to, że jest internet, przez to, że łatwiej znaleźć te talenty, które no już teraz nagrywasz telefonem, jeżeli jest całkiem okej ten telefon, no to to jest takiej jakości, że już słychać, czy masz talent, czy, czy jak się prezentujesz na scenie, jeżeli to są ze sceny rzeczy. Myślę, że to jest mniej blokad, w sensie, aby się pokazać.
To rzecz jasna dopiero pierwszy krok, bardzo ważny, lecz wcale jeszcze nie decydujący o tym, czy komuś uda się zostać gwiazdą, a po wielu latach scenicznym weteranem.
Jeżeli chodzi o utrzymanie się na rynku, możliwe, że jest trochę trudniej, bo mamy czasy dynamiczne, gdzie się cały czas coś zmienia, gdzie jest duża rotacja artystów na listach przebojów.
A wielu z nich polega tylko na gotowych utworach, które podsuwają im mniej lub bardziej zdolni muzyczni producenci. Po udanym debiucie łatwo też nabrać przekonania, że dalsza kariera stanęła właśnie otworem. Przekonania, które dla niezliczonej rzeszy wykonawców stało się początkiem końca ich marzeń o wielkich pieniądzach i sławie.
Pojawia się sporo artystów, którzy em, nagrają pierwszy numer, odniosą sukces, y, po czasie, mm, po czasie jakby nie potrafią jakby iść za ciosem, ale to nie jest czasami nawet ich wina, tylko tak jest. W sensie trzeba mieć, jak we wszystkim, jak w życiu, dużo szczęścia, też odpowiednich ludzi wokół siebie. No i myślę, że też plan długoterminowy, żeby faktycznie na wiele lat być na scenie.
Planując karierę w showbiznesie, warto o tych kilku cennych wskazówkach pamiętać. Dla dobra własnego, ale też swojej przyszłej, wiernej i oddanej publiczności.